Dzień dobry. Myślę, że jeszcze przyjdzie czas na analizę tego, co zaszło, jakie były wyniki w Pucharze Świata w skokach narciarskich w sezonie 2025-2026 w Ruce. Jeżeli nie zrobię tego ja, to na pewno i już zrobili i zrobią to inni. Natomiast ja chciałbym tutaj powiedzieć o sytuacji, jaka spotkała Halvora Egnera Graneruda, który został puszczony i mógł wykonać swoją próbę po upływie 59 sekund od rozpoczęcia, od tego momentu, kiedy usiadł na belce, gdzie została jedna sekunda do czasu możliwego na pozostanie jego na belce. I myślę, że w tym momencie zawodnik był już przekonany, że za chwilę zejdzie z belki, no ale tutaj umożliwiono mu start i wydaje mi się, że to nie jest korzystna sytuacja. Bardzo podobna sytuacja dotyczyła Piusa Paszke, który chyba na 2 sekundy przed upływem czasu został puszczony z belki. Myślę, że tutaj naprawdę organizatorzy muszą się zastanowić, czy to w ogóle ma sens, czy puszczać zawodników zresztą w tak trudnych warunkach i puszczać na sekundę, czy 2 sekundy, czy nawet 3 sekundy przed upływem czasu. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.